Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Paweł Kuflikowski. Dzisiaj jest dwudziestego piątego grudnia, pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, ale że środa, więc czas na rowerowe szorty. Choć przez ostatnie czterdzieści osiem godzin, czyli Wigilię i pierwszy dzień świąt w sporcie wiele się nie działo, w kolarstwie się niewiele nie działo, to jednak spotykamy się raz w tygodniu. Ja na chwilę oderwałem się od rodzinnych spotkań. Jak widzicie, nie t-shirt, a, a koszula, ale jedziemy, bo oczywiście jeśli słuchacie M T B X, czy też nie tyle słuchacie, co przeglądacie M T B X C P L albo gravelowe, to wiecie, że w kolarstwie dzieje się dużo, w branży rowerowej również. Ja o to wszystko śledzę i staram się na bieżąco opisywać w formie tekstowej, a raz w tygodniu właśnie w rowerowych szortach spotykamy się, żebym opowiedział Wam o tym wszystkim, co wydarzyło się w ciągu ostatniego tygodnia w kolarstwie i branży rowerowej w Polsce i na świecie. No to zaczynamy, odcinek siódmy. Zaczynamy od informacji bardzo przykrej, bardzo wstydliwej i sytuacji, która nie powinna się w ogóle wydarzyć. Od pożarów skateparku w czeskim Karwinie. Sytuacja no, wstąpiła miejsce kilka dni temu, chyba bodajże w poniedziałek czy w niedzielę. Doszło do pożaru, którego przyczyną było, był fakt, że jeden z polskich skaterów e, wrzucił petardę, podpalił po prostu jeden z fragmentów e, toru, e, wskutek czego cała hala spłonęła, nie ma możliwości eksploatowania. Straty szacuje się na około jeden milion złotych. Czemu mówię o skateparku? E, ponieważ był to taki obszar, w którym też pojawiali się również kolarze górscy. E, o tej informacji chyba w Polsce jako pierwszy wspomniał e, Michał Topór, e, ten młody chłopak, który podpalił halę, został już złapany, jest w rękach policji, więc miejmy nadzieję, że konsekwencje zostaną wyciągnięte, a też to będzie przestrogą dla wszystkich, którzy takich, takie mają, miewają takie głupie pomysły, tym bardziej, że nie skończyło się tylko na samym jakby podpaleniu, incydencie, no bo powiedzmy sobie w cudzysłowiu, że można jakieś tam błędy popełniać, natomiast chłopak to nagrał, zmontował jeszcze z tego jakąś rolkę, którą wrzucił do internetu, kiedy kręcił triki na hulajnodze, jednocześnie kiedy hala już płonęła, także absolutnie niedopuszczalne wydarzenie. Miejmy nadzieję, że konsekwencje zostaną wyciągnięte, a nam Polakom znowu wstyd za naszych ziomali. Chociaż to chyba nie jest najlepsze słowo. Święta trwają, trwa Festive pięćset, wyzwanie Stravy. Dzisiaj dobiega już drugi dzień tego wyzwania, na pewno Część z Was już nabiło kilkadziesiąt, a może nawet i kilkaset kilometrów. Ja jak co roku akurat od Festive pięćset trzymam się z daleka. W, w niedzielę odbyła się ustawka Szczodre Gody, charytatywna ustawka, w ramach której zbieraliśmy i w sumie cały czas jeszcze zbieramy, bo można wpłacać cały czas środki na organizację Wigilii dla samotnych seniorów i seniorek na warszawskim Mokotowie. Także nawet jeśli ktoś nie jechał, cały czas można dorzucić kilka złotych do zrzutki. Link w opisie. No i przechodzimy do newsów sportowych. Na początek szosa. Tej szosy będzie coraz mniej. Ja tutaj ponownie wracam do informacji odnośnie drużyny Q trzydzieści sześć i pół, szwajcarskiej ekipy, do której przyszedł, przyszedł teraz, czy przechodzi właśnie Tom Pidcock. Jak się okazuje, to będzie takie totalnie nowe rozdanie dla szwajcarskiej ekipy, która ma uzyskać po prostu dużo więcej jakości. Tom Pidcock został jakby taką wolną rękę w, w organizacji drużyny. Już są pierwsze przecieki czy sygnały, że naprawdę dokłada starań do każdego najdrobniejszego elementu, jeśli chodzi o przygotowanie i starty, więc, więc ekipę czeka rewolucja. Przyciągnął do, do tejże ekipy z zlikwidowanej ekipy Trinity Racing swojego brata, więc będzie dwóch Pidcocków w Q trzydzieści sześć i pięć. Przychodzi także Kurt Bogaerts, czyli trener Toma Pidcocka. Wydaje się, że tutaj są bardzo ambitne plany, żeby Q trzydzieści sześć i pół w perspektywie może nie od najbliższego roku, ale dwóch, trzech lat stało się naprawdę mocną ekipą, która pewnie będzie chciała wbić do World Touru. A jeśli mowa o sporcie, no to przede wszystkim w miniony weekend Puchar Świata w kolarstwie przełajowym. Zaczęło się od rywalizacji w Hulst na takiej bardzo brutalnej, fizycznej trasie. Tam zwycięstwo odnieśli w sumie jedno z swoich pierwszych chyba takich najbardziej spektakularnych zwycięstw Marie Schreiber. Wykonała naprawdę tytaniczną pracę, walcząc od początku do końca. Tam odjechała rywalką na samym początku i bardzo ładnie prowadziła do końca. Z kolei w rywalizacji mężczyzn wygrywa Nils van de Putte. Także naprawdę świetne wyścigi. Jak ktoś nie oglądał, to naprawdę z perspektywy widowiska, tego fizycznego, takiego wysiłku warto obejrzeć, bo naprawdę dużo tam się działo. Niedziela to oczywiście Puchar Świata w Zonhoven. Tutaj wszyscy naprawdę wyczekiwali tego wyścigu, tych, tych, tego wydarzenia z racji faktu, że był to start otwierający Mathieu van der Poel'a, mistrza świata w kolarstwie przełajowym, który właśnie teraz rozpoczął swój sezon przełajowy. Były oczywiście spekulacje, jak mocny zostanie, jak, jak, jak mocną dyspozycję zostanie, przedstawi, jak mocno za, pojedzie i tak dalej. Natomiast były też takie głosy, że jeśli zaatakować Mathieu van der Poel'a, jeśli powalczyć z nim, to tylko i wyłącznie na początku właśnie jego sezonu, no bo wtedy jeszcze może nie będzie tak mocny. No. Chyba sobie wziął chłopak to do serca, bo e, jeśli ktoś oglądał, a jeśli nie, to warto chociażby powtórzyć, obejrzeć sobie powtórkę pierwszego okrążenia. E, Minuta piętnaście. No tyle potrzebował Mathieu van der Poel, żeby od startu, chyba ze startu z trzeciego albo czwartego rzędu przebić się do pierwszej linii i na jednym z najbardziej trudnych, najtrudniejszych elementów technicznych w Zonhoven przeskoczyć wszystkich rywali, wyjść na prowadzenie i tego prowadzenia już nie oddać aż do końca wyścigu. Było widać taką trochę frustrację i bezradność pozostałych rywali. Na drugim miejscu melduje się Thibau Nys, który też niestety nie był w stanie nawiązać walki z, z Holendrem. Niestety Zonhoven to także pechowy wyścig dla Annemarie Worst, jednej z czołowych kolarek przełajowych. Ta niestety musi liczyć się teraz z kilkoma tygodniami pauzy. Wszystko przez złamane dwie kości dłoni. Także niestety tutaj upadek z, z poważniejszymi konsekwencjami. Zarówno w, w Hulst, jak i w Zonhoven wystartował Marek Konwa, zawodnik z Polski, mistrz Polski, wielokrotny mistrz Polski, który już podczas realizacji transmisji z Superligi C X wielokrotnie podkreślał, że już właśnie od połowy grudnia będzie startował praktycznie tylko i wyłącznie za granicą. Oczywiście po drodze Mistrzostwa Polski w, w Cetniewie dziesiątego dwunastego stycznia, ale oprócz tego już tylko i wyłącznie Puchary Świata. No i słowa dotrzymał. trzydzieste czwarte miejsce w otwarciu w Hulst, dwudzieste dziewiąte w Zonhoven i tu i tu strata liczona w okolicach sześciu minut. Mimo wysokiej dyspozycji, mimo faktu, że Polak Marek Konwa nie ma w Polsce sobie równych zawodników, to nadal do tej światowej czołówki sporo brakuje, a jeszcze jeśli pojawia się Mathieu van der Poel na starcie, to tym bardziej e, trudno jest e, powalczyć o, o wyższą lokatę, mimo startu z trzeciej linii, ponieważ jest Marek w pierwszej dwudziestce rankingu U C I, nie jest w stanie tej, tej mocniej powalczyć, a też specyfika tych dwóch tras, przynajmniej w Hulst, jak i w Zonhoven, była na tyle specyficzna, że też może nie do końca mu podpasowała, może jeszcze potrzeba czasu. Już za chwilę kolejne starty, więc myślę, że to dyspozycja Polaka będzie rosła, może doczekamy się co najmniej top dwadzieścia w, w kolejnych wyścigach. W poniedziałek dwudziestego trzeciego grudnia wyjątkowo odbył się wyścig Super Prestige w Mol. To był wyścig, który miał być pierwszą konfrontacją Mathieu van der Poela razem z, czy też versus Wout van Aert, ale niestety Belg rozchorował się. A Mathieu van der Poel chyba po niedzielnej dominacji Demolce, jak zwał, tak zwał, zdecydował chyba, że będzie trochę spokojniej jechał ten wyścig w Mol. Praktycznie do połowy wyścigu jechał w, w stawce kilku zawodników w czołówce. Wtedy w, dokładnie w połowie, na piątym z dziesięciu okrążeń zaatakował. Laurens Sweeck był jedynym zawodnikiem, którego, który przetrzymał ten pierwszy atak, ale już na szóstej rundzie ponownie Holender samotnie jechał i dojechał do końca już niezagrożony. Na mecie mówił, że chciał trochę przetestować rywali, chciał też zobaczyć, jakie linie są najszybsze, najbardziej efektywne czy, czy ekonomiczne, jeśli chodzi o przejazd. Dopiero jak sam podkreślił, co zresztą było widać w, w transmisji, dopiero od połowy wyścigu płynnie przejeżdżał jedną z sekcji piaskowych, więc rzeczywiście tutaj tego doświadczenia, czy, czy może rozpracowania trasy w tych warunkach potrzeba było po prostu, zanim wpadł Holender w swój rytm. A jak podkreślał w jednym wywiadu przed startami w miniony weekend w Zonhoven i w Mol, dosłownie dwa, dwukrotnie siedział na rowerze przełajowym, także mało doświadczenia, mało tego wprawienia się w rower przełajowy, ale jak widać nie przeszkadza to mistrzowi świata wygrywać. dwudziestego szóstego grudnia, czyli drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, to tak naprawdę oficjalny początek tak zwanego Kerstperiode. To jest okres bardzo intensywnych startów przełajowych, który trwa aż do pierwszego weekendu stycznia. W zależności od roku jest to od kilku nawet do kilkunastu startów dla niektórych zawodników. Jutro, czy też w czwartek, w zależności kiedy będziecie to oglądać, dwudziestego szóstego grudnia Puchar Świata w Gavere, więc kolejna okazja do tego, żeby obejrzeć przełaje na najwyższym światowym poziomie. A jeśli mowa jeszcze o Woucie van Aercie, o, o Belgu, tutaj informacja, że wrócił już do treningów, czuje się już lepiej, także prawdopodobnie dwudziestego dziewiątego grudnia w Besançon we Francji zobaczymy, wreszcie doczekamy się konfrontacji Mathieu van der Poel kontra Wout van Aert. A też jako ciekawostka, myślę, że dość istotna informacja dla kibiców i dla rywalek, które na pewno śledzą stawkę, do gry w, w przełajach po dwuletniej przerwie wraca Marianne Vos, która postanowiła po raz kolejny zawalczyć o tytuł mistrzyni świata w kolarstwie przełajowym. Tyle jeśli chodzi o przełaje. W Polsce nic się przełajowo nie działo. Miał być Puchar Polski w Warszawie. Niestety nie doczekaliśmy się tych wyścigów, tych dwóch wyścigów dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego stycznia, e, przepraszam, grudnia, także chwilowa przerwa, lekkie rozluźnienie, więcej treningów, a dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego grudnia to Puchar Polski w kolarstwie przełajowym w Ełku, więc pewnie tam jeden z ostatnich sprawdzianów takich wyścigowych czołówki krajowej, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski, które już za niecałe trzy tygodnie. A więc kolarstwo górskie. No niestety przy ten miniony tydzień przynosi informację o zamykaniu kolejnych drużyn, zamykaniu kolejnych projektów. Pierwszy z dwóch, które wymienię, to Primaflor Mondraker. W ekipie tej jeździli w minionym sezonie Andrzej Cink, którego parę lat temu oglądaliśmy w Kross Racing Team, oraz Becca Henderson, czyli zawodniczka z, z Australii, która przez kilka lat bardzo dobrze sobie radziła w Pucharze Świata. Niestety tych dwóch, ta dwójka zawodników musi poszukać nowej ekipy. Na dzień dzisiejszy nie ma informacji, gdzie może się odnajdą, a na pewno będą jeździli, bo, bo cały czas są w wysokiej dyspozycji i wysokiej formie.
Druga informacja o zamknięciu drużyny, może nie tyle zamknięciu, co zawieszeniu pewnego projektu. Team trzydzieści jeden, Team, drużyna trzydzieści jeden, projekt Jenny Rissveds, Szwedki, mistrzyni olimpijskiej z Igrzysk Olimpijskich w, w Rio w dwa tysiące szesnastym roku. To wtedy Maja Włoszczowska po raz drugi sięgnęła po srebrny medal na Igrzyskach Olimpijskich. Po zwalczeniu, czy też po zmierzeniu się z, z depresją, z, z problemami zdrowotnymi, Jenny Rissveds chyba trzy lata temu wróciła ponownie do kolarstwa, ponownie zaczęła wygrywać, ponownie stawała na, puchara, na podium, podium Pucharu Świata. Między innymi w barwach ekipy jeździła Kelsey Urban. Te zawodniczki bardzo się zaprzyjaźniły, ale jak się dowiadujemy, ich drogi się rozchodzą. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, oficjalnie, gdzie Amerykanka będzie jeździła. Są nieoficjalne informacje z kolei, że Jenny Rissveds przesiądzie się na Canyona. Może rzeczywiście zajmie tutaj miejsce Loany Lecomte, która przechodzi prawdopodobnie do Team B M C. A jeśli chodzi o projekt Team trzydzieści jeden, zostaje on zawieszony, niezamknięty. Ma się skupić na tym, do czego tak naprawdę odnosi się nazwa, do artykułu trzydziestego pierwszego Konwencji Organizacji Narodów Zjednoczonych mówiącej o prawie dzieci do zabawy, więc tutaj organizac-, czy też koordynatorzy tego projektu będą skupiali się na tym, żeby trochę więcej podziałać, czy to w Szwecji, czy może właśnie globalnie na te, w, w obszarach właśnie pracy z dziećmi i młodzieżą. I zapowiadają, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, kiedy może uspokoi się to całe zamieszanie z, z Pucharem Świata, z nowym, nowym porządkiem zaprowadzonym przez Warner Brothers Discovery, że wrócą jeszcze silniejsi, także trzymamy za słowo i widzimy się z ekipą Team trzydzieści jeden w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jedni odchodzą, inni przychodzą. Annika Langvad, mistrzyni świata w kolarstwie górskim z dwa tysiące szesnastego roku, między innymi dwa tysiące szesnastego roku, wraca do kolarstwa full time, zawodniczka z, z Danii, która w, w, milion, w, w tym roku, w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w sierpniu urodziła pierwsze dziecko, wraca do ścigania, napisała full program w swoim komunikacie. Ja znalazłem informację w jeden z wywiadów, jednym z wywiadów amerykańskich mediach, że będzie się dość dużo ścigać nie tylko na rowerze górskim, ale także w gravel racingu, więc zobaczymy ją zarówno na europejskiej, jak i amerykańskiej scenie gravel racingowej. Także Specialized Offroad Team zostaje wzmocniony tutaj przez, przez Dunkę.
Jeśli mowa o Pucharze Świata w kolarstwie górskim, Warner Bros. Pochwalił się takimi trochę podkolorowanymi statystykami. Dowiedzieliśmy się, że w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oglądalność Pucharu Świata, każdej z rund Pucharu Świata wzrosła o około pół miliona oglądających. Tyle tak naprawdę tej informacji, wiele więcej się nie dowiedzieliśmy. Trudno powiedzieć tak naprawdę, bo Red Bull nie, nie podawał żadnych informacji wcześniej jako, jako, jako operator, jak i jako realizator i transmi-, platforma transmitująca, więc tak naprawdę nie wiemy, o jakich wartościach mówimy, jeśli chodzi o liczby całkowite. Jeśli ten wzrost rzeczywiście jest, to fajnie, natomiast z drugiej strony w artykułach, które czytałem, porównuje się tutaj właśnie cross country, olimpijskie cross country do Formuły jeden czy do MotoGP, kiedy weszło za paywalla, to niestety oglądalność tych relacji, tych wyścigów drastycznie spadła, także trudno powiedzieć, jaka, jaka prawda. Warner Bros. Się chwali, trawa pomalowana na zielono. A skoro mowa o Pucharze Świata, U C I ogłosiło Puchar Kontynentalny, który ma być takim przedsionkiem do startów w Pucharze Świata. Na każdym kontynencie będzie to kilka wyścigów i przy okazji też tej informacji pojawiła się też taka zmiana w, w, z kolei w cyklu Crankworx, który do swojego programu włączył zawody downhillowe i właśnie ten downhill w, chociażby w Nowej Zelandii czy w Australii będzie włączony do Pucharu kontynental-, kontynentalnego właśnie dla zawodników zjazdowych. Także dużo nowego przyniesie dwa tysiące dwudziesty piąty, dużo roszad, takich zmian organizacyjnych, dużo też niepewności, więc zobaczymy, jak to się ułoży. Kącik Polski Związek Kolarski, kącik pruszkowski, na, na prośbę tutaj jednego z oglądających. Tutaj jaka dobra informacja, opublikowany został kalendarz P Z K O L na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Mamy tutaj już potwierdzenie organizacji tego, gdzie odbędą się poszczególne mistrzostwa Polski. Dla nas najważniejsze informacje to fakt, że kolarstwo górskie w odmianie cross country, w odmianie olimpijskiej w Jeleniej Górze w lipcu, maraton M T B w Połczynie Zdroju, a kolarstwo gravelowe z kolei we Włocławku, tutaj nowy debiutujący organizator. Także trzymamy kciuki, pełna oferta kalendarza, czy też pełny kalendarz dostępny na, na stronie p z k o l kropka p l i tyle z Pruszkowa, także nie jest źle. Chociaż przechodząc tutaj do takiego małego kącika infrastrukturalnego, ponieważ będę starał się zawsze coś na temat infrastruktury powiedzieć, mam informację, że Ministerstwo Sportu i Turystyki rozstrzygnęło jeden z konkursów dofinansowujących różne projekty sportowe w Polsce. I jednym z nich jest informacja o przekazaniu sześciu i pół miliona złotych na naprawę dachu toru kolarskiego w Szczecinie. To jest tor Piasta Szczecin, klubu kolarskiego, z którego tak naprawdę wywodzi się najwięcej utalentowanych i zawodników, którzy tutaj rzeczywiście z, zdobywają medale nie tylko na arenie krajowej, ale i międzynarodowej. Także jak widać, ministerstwo wspiera kolarstwo torowe, aż co będzie z, co będzie z Pruszkowem, to się okaże. Tyle o sporcie, o infrastrukturze, przechodzimy do sprzętu. I tutaj, tak jak wspominałem o zamykających się drużynach kolarskich, tak samo niestety zamykają się też albo walczą o przetrwanie firmy rowerowe. Kilka dni temu pojawiła się informacja, że Rocky Mountain, kanadyjska marka, wystąpiła o ochronę do, do podmiotów prawnych, skarbowych chyba w Kanadzie, dzięki czemu może uratować się przed bankructwem, ponieważ w związku oczywiście z, ze zmianą dynamiki sprzedaży, z wysokimi stanami magazynowymi, kosztami produkcji, ze wszystkimi tymi elementami stanęła w obliczu po prostu bankructwa, więc zgłosiła się po prostu do, do odpowiednich podmiotów o ochronę przed wierzycielami, żeby się zrestrukturyzować i działać dalej. A trzeba przyznać, że Rocky Mountain, czy przypomnieć, może nie przyznać, to jest jedna z najstarszych marek, jeśli chodzi o kolarstwo górskie, której początki sięgają na początku tysiąc, bodajże tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok, także kawał, kawał historii, ponad czterdzieści lat historii kolarstwa górskiego. Szkoda, żeby taka marka zniknęła z planszy. A z kolei kto wycho-, jedni wychodzą, inni wchodzą. Origin Cycles już oficjalnie potwierdziło takim małym teaserem na YouTubie, że wchodzi do Pucharu Świata. Wciąż nie wiemy, jacy zawodnicy czy jakie zawodniczki będą startować w tej, w tej ekipie, w tych barwach. Natomiast poznaliśmy już rower, na którym będą jeździli. I tutaj niemałe zaskoczenie, jest to druga już ekipa w Pucharze Świata po ekipie Barta Brentjensa, po K M C Ridley Racing Team, która będzie startować na napędzie T R P. Także nie tylko SRAM, nie tylko Shimano, ale także T R P w, w Pucharze Świata. I na koniec ostatnia tak naprawdę informacja, taka troszkę przy okazji zbliżającego się nowego roku. Migają mi reklamy, to jest informacja niekomercyjna, bardziej taka sugestia i pomysł dla Was. Warto się raz na jakiś czas przebadać. Od jakiegoś czasu migają mi reklamy Alab, Alabu, czyli takiej sieci diagnostycznej, która oferuje pakiet rowerzysty, więc jeśli nie macie możliwości, jeśli wasz lekarz pierwszego kontaktu, czy lekarz rodzinny jest oporny w dawaniu skierowań, nie macie karty czy pakietu medycznego z firmy, to warto raz na jakiś czas się przebadać, a tutaj akurat ten pakiet medyczny, pakiet rowerowy Alabu wygląda sensownie. Przejrzałem sobie te wszystkie badania, które tam są w, w zestawie. Aktualnie można sobie te badania zrobić za trzy stówki zamiast czterech, także jest to oczywiście wydatek, ale Nie tylko inwestujmy w odchudzanie roweru, ale przede wszystkim inwestujmy w siebie, bo bez zdrowia nie będzie fajnego jeżdżenia, nie będzie dobrej zabawy. Dzięki. To tyle, jeśli chodzi o rowerowe szorty numer siedem. Widzimy się w nowy rok, pierwszego stycznia. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i komentarzach, bo jak zawsze wiecie, ten feedback od Was jest dla mnie kluczowy. Nagrywam to dla Was, dzielę się tymi informacjami z Wami, bo chcę szerzyć tą sportową, kolarską, rowerową propagandę. Także czekam na Wasz feedback. Dzięki i widzimy się i słyszymy pierwszego stycznia. Cześć!